Hejka kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj mamy dwie naprawdę ogromne paczki. I tak, w pierwszej mamy konika, o którym wy z YouTube'a jeszcze nie wiecie, ale ludzie z Instagrama już widzieli jego Welcome Home. A tutaj mamy kalendarz od Mistal Rosek, którego nie będziemy otwierać, ale po prostu sobie go jakby przetniemy, zobaczymy, jak to jest tam zapakowane i tak dalej, więc to będzie na grudzień do samego otwierania, a dzisiaj tylko tak sobie zobaczymy. Wow, w ogóle zobaczcie, jak to się fajnie otwiera. Dobra, mamy tutaj ogólnie tak zapakowany kalendarz, wszystko tutaj jest ładnie zrobione. Jest to opakowane w bibułę, tak jak ja robiłam, tutaj wiedziałem na przykład dwudziestka i tak dalej. Więc mamy tutaj liścik, który też sobie przeczytamy w pierwszym okienku. No i chciałam tylko zobaczyć, jak to jest zapakowane, więc mamy mniej więcej coś takiego. I to zostaje z nami do grudnia. A teraz zabieramy się za ważniejszą paczkę, czyli coś, co dzisiaj już będziemy otwierać. Więc zaczynajmy. Okej, mamy już karton. I tak. Teraz otwieramy. Mamy tutaj wszystkie te papierki i tak dalej, ale najpierw zobaczymy sobie, bo tutaj widzę jakieś gratisy. Dobra. Pierwsza rzecz, mamy tutaj jakie malutkie, zobaczcie, mamy tutaj takie mini po prostu ogłowie, takie malusieńkie. Jest to takie ogłowie z takim malutkim wędzidłem. Zobaczymy, jakie ja dla niego będę miała ogłowie. Przez chwilę może będzie mieć to, a później zmienię na jakieś inne, albo kupię, albo coś. I taki kantar. Dobra, ale nie myślałam, że on będzie aż tak mały, serio. Dosłownie zobaczcie do mojej ręki. Po prostu maluteńkie, ale dobra. I teraz tak, mamy tutaj charmsiki, jeszcze widzę jakieś trzy w takim pięknym takim woreczku. I uwaga, pierwszy charmsik to taki misiu. O, taki. Dalej, omg, ale fajne! Ej, zobaczcie, taka butelka, a w środku takie kryształki. To tam w środku może sobie tak latać, ale super, ten charms mi się akurat mega podoba. I jeszcze taki pomarańczowy misiu z brokatem. I tak, czy jest tutaj coś jeszcze? Nie widzę, ale dobra. Bierzemy już sobie główną rzecz i dobra, uwaga. O kurde, dobra. Tutaj coś się chyba rozpadło, bo ten...
Jest przyklejona taka taśma, ale dobra. Uwaga, koń, którego wam pokażę, to jest to taki śliczny koń, OMG. Okej, dobra, wy chyba już wiecie, jaka to jest hodowla, a więc jest to Solkun. Jest to w ogóle mój pierwszy Solkun, taki źrebaczek, więc serio, ja nie wiedziałam, że one są takie małe, bo ja miałam okazję tylko pojeździć przez chwilkę na źrebaczku jednym albo dwóch, już nie pamiętam. Ale właśnie tak na własność to nigdy nie miałam, tak żeby się przyjrzeć, tylko tak dosłownie na chwilkę wsiadłam. A więc słuchajcie, jest to Solkun Bueno. White Bueno, tak dokładnie. Dokładniej. I jest prześliczny, ale malusi jest. Zobaczcie, tak on wygląda. W porównaniu właśnie do dużych koni to nie ma metki. Ale jest prze, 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 przesłodki. Mega mi się on podoba. Patrzcie. Jest cudny, ale malutki właśnie jest bardzo. Możemy mu właśnie jeszcze przymierzyć ten kantarek za chwilkę. Ma jeszcze takie prześliczne różowe chrapki. Mega słodki. Zobaczcie, no dosłownie taki słodki źrebak. I dosłownie mam do niego jego ojca, czyli Solkun Syngver, bo jest praktycznie identyczny, tylko że no jest duży, co nie? Więc jakby no będzie super po prostu sesja z nimi. Jeszcze wam tutaj go tak dokładniej pokazuję i jest przesłodki. Ale jeszcze zobaczmy, tutaj już chyba nic więcej nie zostało. Ten papier się troszkę rozerwał, ale no trudno. I tak, to będą wszystkie rzeczy tutaj. I to mogę odłożyć. A więc na dzisiaj taki przesłodki po prostu źrebaczek. Tak samo właśnie oczka. Oczka w ogóle jestem tak pod wrażeniem, że one są takie malutkie. Dosłownie patrzcie, do na przykład mojego paznokcia. To jest malusie. Więc jest przesłodki, nie mogę się już doczekać jazdy na nim. Niestety, no nie mogę teraz na nim jeździć, dlatego że cały dzień dosłownie od rana pada deszcz. Ale no po prostu cudo. Nie myślałam nawet nigdy, że będę miała jakiegoś źrebaczka od Solku, ale tak jakoś mi się trafiło i jak tylko była okazja, no to go musiałam kupić. A szczerze mi się najbardziej podoba w nim ta grzywa, no i wiadomo maść. Ja w ogóle jakoś tak nie wiem dlaczego, ale wszystkie siwe solkuny jakoś tak nagle do mnie trafiają. W sensie nie mam żadnej innej maści przez długi czas, bo wymieniłam się w ogóle też za Snake'a na Apollo. No to właśnie wtedy bym miała jeszcze też trzy siwe solkuny, jakbym nie wymieniła Snake'a, więc no już ciekawie.
No i tak, już przymierzę dla niego ten kantarek, to będzie tak dla niego, bo z tego, co właśnie widzę, no to jest robione dla niego na wymiar. I tak on właśnie wygląda w tym kantarku. Jest no przeładny. Tutaj mamy właśnie jeszcze takie maluśkie kółeczka i zobaczcie, nie jest to zwykły karabinczyk, tylko taki większy trochę niż do charmsów, ale no taki dosyć mały. Już wam pokażę, jak na przykład charmsy mają, tylko wysypię. O, zobaczcie, do charmsów jest taki, a tutaj jest taki odrobinkę większy, o, zobaczcie. I tutaj też wiadomo, do takiego kółeczka charmsika możemy przypiąć. Już wam pokażę. O, tutaj taki dosłownie malusi charms, zobaczcie, bo wiecie chyba, jakiej wielkości są charmsy, no to zobaczcie, jak on wygląda do Bueno, taki maciupi po prostu, maluszeczek. No i tak, mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o takich malutkich konikach, bo szczerze mówiąc, no ja jakby nie myślałam kiedyś, że będę miała właśnie Solkuna źrebaka. Jest naprawdę malutki, ale zobaczymy, jak się zgramy, bo póki co wyglądowo mi się naprawdę bardzo podoba, a szczególnie te chrapki po prostu słodziutkie oraz oczko też jest naprawdę śliczne. Ogólnie tutaj Wam go jeszcze pokazuję po wyczesaniu. Tutaj grzywę musiałam troszeczkę, wiecie, przeczesać. No i jest on właśnie taki śliczny, siwiuteńki, przepiękny, no po prostu cudo. Ogólnie tutaj Wam jeszcze powstawiam kilka takich filmików, jakie mi się udało właśnie z nim ponagrywać w tym krótkim czasie, kiedy był u mnie. Jeden dzień później wyszłam z nim również na trening, więc tutaj nie macie nagrywane tak typowo pod vloga, nagrywałam tylko tak trochę na relacje, trochę na właśnie shortsy, więc to nie było nagrywane pod ten film, tylko tak nagrałam, wstawiłam tutaj właściwie dodatkowo, żebyście też mogli tutaj w jednym filmie zobaczyć mój pierwszy trening na nim. Tak w bardzo dużym skrócie, bo macie tutaj większość nagrań z GoPro, ale też troszkę kawaletek, skoczków, no i takich szeregów. Tutaj właśnie mamy mój pierwszy skok na Buenisiu. I tutaj już właśnie z takiej perspektywy mojej jazdy możecie zobaczyć, jak właśnie mi się na nim skakało. Jest on naprawdę mega wygodny do skoków. Powiem, że jest to naprawdę super koń, mega mi się na nim wygodnie jeździ, więc na pewno się z nim bardzo zgrałam. Nie mogę się doczekać, aż pojadę z nim na jakieś zawody, na których będę mogła na nim pojechać jakiś parkour skokowy.
Ogólnie ten trening też uznaję za naprawdę mega fajny, super mi się pracowało na takich kawaletkach, szeregach. Jest to naprawdę też ciekawa forma treningu, więc ja Wam taką naprawdę polecam. Ja często to robiłam, zanim przełamałam się do takich wyższych skoków, bo też to była dla mnie bariera. Jeśli chcecie o tym film, bo jest to naprawdę mega ciekawa historia, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu. No i tak, to by było dzisiaj na tyle. Widzimy się już niedługo we vlogmasach. Pa!